Cześć, tu Julia, dzisiaj gościnie jest ze mną.
Ja, Spider-Man trzy.
Dzisiaj zrobimy challenge. Będzie on polegał na tym, że ja będę miała, że ja będę, znaczy słuchała piosenki, ona będzie mi <laughs> mówiła jakieś rzeczy. <laughs> Na przykład, czy jakie, jakieś pytania, ja nie będę nic kompletnie słyszała.
Bibi.
Więc może już zaczynamy. No.
Lubisz robić loda?
Lubię placki. <laughs> O to chodziło?
Może być. Czy, czy lubisz, czy lubisz, czy, <laughs> czy, czy lubisz, czy lubisz,
Podgłaszam. What? Jeździłam na koniu.
czy lubisz bawić się zabawkami?
Słucham piosenki.
Czy lubisz spać, czy lubisz spać w łóżku?
Oto i...
Czy na fortepianie?
Facebooka cię lubię, no. Ja mam Facebooka.
Lubisz spać z mamą czy z tatą?
Nie wiem.
Mów tak.
Powtórz.
Czy lubisz spać z matką czy z ojcem?
Lubię.
Ale z kim?
Z tatą. <laughs> O co jej chodziło? Dalej już. No. Dalej. <laughs>
Ale byś spędzisz. Dobra. Imię spędzi wszystko.
No mów!
Aha. Czy... Czemu gryziesz telefon?
Chodzę do piątej B.
A do ósmej. <laughs> A ja do trzeciej gimnazjum.
A więc czekajcie, teraz ja kończę i teraz będzie... A nie! No i teraz Weronika będzie miała to samo zadanie, ja jej będę zadawała później takie na zmianę. A jakbyście, jak się już mieliście trochę, bo ja nic, nie, kompletnie nic nie słyszałam, co ona do mnie mówi. Na serio. Ym, czekajcie, teraz ona będzie robiła. I za moje odpowiedzi lajka! Chociaż prawie nic nie było dobre. Później... Nie! Później pewnie sobie to powtórzę. Dobra, czekaj, muszę wpisać hasło. Mm, czekaj, przełożę to, to.
Co? Powiedz coś?
Czekaj. Czekaj. Ja muszę usłyszeć, kiedy ona woła. Czekaj.
Czy lubisz placki? Lub...
Nie.
Aha, dobra. Czy chodzisz do zerówki? <laughs> Chodzisz do zerówki? Chodzisz do zerówki?
Nie.
Mm. Czy kiedyś paliłaś marihuanę?
Nie.
Oj. Ile mamy filmów na YouTube?
Tak.
A co powiedziałaś? <laughs> Nieważne, później sobie oglądamy. Mm. Czy mam w pokoju łóżko?
Tak.
Słyszałaś?
Nie.
No. Mm. Czy dzisiaj jadłam śledzie w oleju?
Co?
Czy jadłam dzisiaj śledzie?
Nie.
Czy jadłam dzisiaj śledzie w oleju?
Nie.
Jadłam. Mm. Czy słuchasz teraz Kocham cię, robaczku? <laughs> A czy lubisz w dupkę?
Nie.
Masz, nie, masz chłopaka Kubę?
Nie.
A kochasz Bobera?
Nie.
Ty to słyszysz?
Co?
Gówno!
Co?
Ci nierówno masz na twarzy i cię parzy. Czekaj. A więc teraz... Nie jeszcze!
A wiem, a ja wiem, ja tylko chcę sobie położyć.
Jeszcze nie! Nie to! To się rozłączysz. Czekajcie chwilkę. A więc...
Jak będzie dwudziesta, to byłoby pierwszy.
Teraz może zrobimy... Może następną... Czekajcie, yy, na chwilę mała przerwa.
Tak.
A więc tak, to by był już koniec naszego odcinka. Dawajcie suby, łapki w górę, jak najmniej łapek w dół. Suby oczywiście, jak wspominałam. Pozytywne komentarze i powiedzcie, kto najbardziej z was się podobał, z nas ci się podobał, który najgłupiej odpowiadał. A więc to by było na tyle. Nagry powiedzcie, z kim mam nagrywać, czy z Martyną, czy z Kariną, czy z Weroniką, czy jeszcze z kimś innym. Dawajcie mi propozycje nawet, co mam ten nagrywać. A więc to by było nasze tyle. A więc żegnajcie. Żegnam się z wami, Weronika też. Weronika, pożegnaj się.
Dobra.
I żółwik.